Ale zobaczymy. Jest jakiś szczupak. A więc siemano. Co by wam pokazać w dzisiejszym filmie? Może w dzisiejszym filmie pokażę wam szczupak na żywca. Fajny szczupak. I pokażę wam okonki na paproszki. Będą to dwie wyprawy. Jedna to będzie okonki ze zbiornika retencyjnego. Byliśmy nastawieni na szczupaka, niestety ten szczupak w ogóle tego dnia nie chciał gryźć. Wiemy, że tam jest, wiemy, że tam są ładne szczupaki, ale nie współpracowały. Za to następnego dnia pojechałem sobie na taką żwirownię, bagienko, bardzo, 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 bardzo obrośnięty trzciną. Jest tam jedno czy dwa, no może trzy miejsca wydeptane, takie zrobione jedno przeze mnie. No i zarzuciłem tego żywca, odczekałem dosłownie parę chwil i nagle bach, poszedł. Przycięcie nic. Myślę, ja pierdzielę. Trudno. Zakładam drugiego żywca, wyrzucam i siedzę sobie. Nic się nie dzieje. A tu nagle pyk, nie ma spławika. Dawaj włączyć kamerę. Oczywiście miałem wyłączoną. Niestety, bo było fajne branie. Ale samo przycięcie już jest nagrane. Przyciąłem. No i niestety, tak jak mówiłem, jest bardzo zarośnięte. Nawet podbierakiem tam nic nie zrobicie, bo jest chyba z 1,5 metra trzcin, zanim wody i zanim dojdzie się do brzegu się nie dojdzie, jest inne miejsce, którym wypuszczałem go. No i trafił się taki fajny szczupak, ale to już zobaczycie na filmie. Dobra. Miłego oglądania i do następnego. Heja, trzymajcie się. Dzisiaj szczupak, zbiornik retencyjny, tutaj już wędkarze na wodzie. Właśnie wypływamy z kolegą Piotrem. Piotr, przywitaj się.
Witam.
Na ostro, także będziemy się bawić. Gruby spinning, przynęty, woblerki, gumy. U ciebie, Piotr, co?
Blachy, gumy, woblery. Zobaczymy, co będzie skuteczne.
Zobaczymy. Dobra, do pierwszej rybki. Do zobaczenia, trzymajcie się, hej. Jest Piotr z rybą. Jakaś rybka. Co już wzięła?
Powoli, powoli, może szczupakować, ale wzięła się zakotłował.
Okoń.
Okoń. Czerwone płetwy, ale wzięła zaciągnął. Ale fajny pasiak. O.
<laughs> Ale sałatka.
<laughs> Razem z suróweczką. Ale no taką blachę?
Tak.
Ale się zakotłował.
Ale jaki tłusty, ładny.
No. Taki okonek, ale piękność. Troszkę bliżej do mnie. No, dobra, odhaczaj. Kurna. Dawno nie widziałem, żebym taką blachę walnął taki okoń. O. No i zaraz go wypuścimy. Poczekaj chwilę. Piotr, łowca. Od razu wziął szczupak. Nawet nie widziałem kiedy. Aj, i poszedł z żywcem.
Ale zobaczymy. Jest jakiś szczupal. Ale zobaczymy, co to za szczupal. O, o, o. Fajny szczupal. Ale fajne branie było. Oho. Ale zobaczymy, ile ma centymetrów. Ale jest ładny. Jest bardzo ładny. O, taka bestia. Ale bestia piękna. Jednak żywiec to żywiec. Taki szczupal. O, <laughs> piękny. Zaraz zmierzymy, ile ma centymetrów. Teraz go odhaczyć. Zaraz tutaj miejscówkę zrobimy. Ładny, ładny bestia. Patrzcie, jak ładnie ubarwiony. Teraz tu gdzie są klocążki. Tutaj. Dobra, najpierw ma tu miarkę. Sprawdźmy, ile będzie miał centymetrów. No ile ciekawe obstawilibyście? No, uspokój się, uspokój się, zaraz wrócisz do wody. O! 60. Tutaj wyrównamy. No nie ma 60. Ma 58 centymetrów. Taki szczupal. O! Bardzo ładny. Pięknie ubarwiony. Teraz trzeba go odhaczyć ładnie.
Uspokój się, uspokój się, żmijo ty. Patrzcie, jaką ma japę. Palców to ja tam nie włożę na pewno. Jest. Dało się. Taki szczupaczek 57 czy 8 na żywczyka. Niech płynie. Jeszcze będzie cieszył. Strzelony.
Jak? Okoń i skrót mały.
No okoni trochę mamy, ale to co, to kurde. Nie ma takiego okonia ładnego, tylko takie o, a to poza okonie. Skróty. Doszedł do wirówki, za blisko łódki był.
No.
Ale na dwójkę. A tu szczupaka nawet nie zobaczyłem.
Okej, próbujemy.
Siedzi łokonek.
Taki szkrabek. Patrz, jak gumę zaciągnął calusieńką. <laughs> O, ładnie odczepić. Oddaj. Banjo. Taki okoniek pięknie ubarwiony. Drugi. O, ten już fajniejszy. Ciutkę większy. Ach. Taki super śliczny.
Nie?
Nie, na środku. O.
Ale go on wyszedł za swoje. Nie. Ale biorą agresywnie, jak całe gumy walą.
No. Siedzi coś ładniejszego.
Dalej podbiera?
Coś naprawdę fajnego. Ładny okoń. Ładny okonek. Taki garbusik to już jest. O, patrzcie, jaki śliczny. Znowu banjo. Ach. Ale zapiął się. Ślicznie. Taki fajny. Ale się nastroszył pięknie.
A, ładnie.
Ładny.
Prezentuje się. <laughs>
Ładna prezentacja. Dobra, smykaj. Ale ładnie tańczył już. Nie?
No.
Siedzi?
No.
Zaczep.
<laughs> Jakby takiego tej długości wyciągnął szczupaka. O kurwa. Spiął się. A, czyli tu miejscowa jest zajebista. Ale to... Znaczy szczupak też tak jak mówisz.
Stoi tutaj na pewno. Tylko dzisiaj okoń bierze, jak to Marek mówi zawsze. Jak okoń bierze, to szczupak nie.
No. Banjo!
<laughs> Siedzi kolejny okonek.
Ło! Daj podbierak.
Ten ładny.
Ładny. Podbierak JMC Adventure. Sławek zakupił. Ale świetny. Świetny okonek. Szybko zmierzymy go. Ile ma Sławek? Stawiasz?
27. Nie, 2, 3. Nie, dobrze trafiłem prawie.
20.
Prawie 7. 6.
26. Tutaj równiusieńko.
6.
No 26 niech będzie. Ale ładny już garbusik. Ale piękność. Zmykaj po tatusia i po mamusia. Kolejny garbusek. Ten już malutki. No i koniec. Jak tam? No właśnie, szczupaki nie brały. Jeden skrót u Sławka, ja parę okonków, to widzieliście.
U mnie.
Sławek, Marek, <laughs> Łukuń i Piotr też łukuń.
Marek. <laughs>
Okuń u Piotra na blachę. Na blachę.
Kto złapał szczupaczkę?
No, wybraliśmy ze szczupakę, gratulacje.
<laughs>
<laughs> Ale ja wygrałem, bo najwięcej ryb, najwięcej okoni.
To paprochówek nabrałeś.
Dobra, zapraszam na fanpage, trzymajcie się i do zobaczenia.